To jest Wielki Podcast Maturalny. Twoje źródło wiedzy o maturze. Darmowe notatki do matury wysyłamy w każdy poniedziałek o godzinie 19. Zapisz się bezpłatnie na www.wielkapowtórkamaturalna.pl/podcast.
Określenie bohater literacki stosujemy do każdej postaci prezentowanej w utworze literackim, bez względu na jej miejsce i rolę w utworze oraz na zasób przekazywanych o niej informacji. Bohater zawsze pełni w utworach literackich podstawową funkcję konstrukcyjną, a więc spaja pozostałe elementy świata przedstawionego i skupia uwagę narratora lub autora. Stanowi więc kluczowy element konstrukcji świata przedstawionego, pełniąc różnorodne funkcje w literackiej narracji. Czym są te tajemnicze sposoby kreacji? To po prostu elementy, które bierzemy pod uwagę, próbując scharakteryzować bohatera. A więc kreacja to znaczy sposób, w jaki bohater został przedstawiony, jakimi metodami go przedstawiono, jako kogo, innymi słowy, na kogo wykreowano. Zwróć zatem uwagę albo zadaj sobie pytanie, w jaki sposób jest bohater opisany, wygląd jego, zachowanie, czy wzbudza emocje, w jakim czasie się pojawia, w jakiej sytuacji się pojawia, jaka atmosfera temu towarzyszy, czy odgrywa jakąś szczególną rolę, na przykład wodza, niewolnika, kochanka czy zbrodniarza, jaki jest słaby, silny, mądry, zły, dobry. Teraz zanalizuj emocje. O co chodzi? Po prostu opisz stan emocjonalny bohatera, na przykład w konkretnym fragmencie czy w konkretnej sytuacji, w jakiej się znalazł, albo postawę czy poglądy, jakie głosi. I znowu zadaj sobie pytanie, gdzie to się dzieje, w jakiej atmosferze, jak zachowuje się bohater, co mówi, czy zmienia się w trakcie sceny, czy prezentuje niezmienną postawę. Wypunktuj jego emocje, poglądy, nazwij je. Następnie zaobserwuj proces przemiany. O co chodzi? No po prostu skup się na zmianach, jakim ulega bohater. Porównaj różne etapy jego życia. Na przykład, kim jest w punkcie wyjścia, jaki jest, co powoduje jego przemianę, jakie są znamiona tej przemiany, czy przemiana jest pozytywna, czy negatywna, czy ta przemiana coś znaczy.
Analizując kreację bohatera literackiego, warto wziąć pod uwagę takie elementy jak jego wygląd, otoczenie, w którym się znajduje, działania, jakie podejmuje, język, jakim się posługuje, opinie innych bohaterów na jego temat, jak również refleksję narratora. Warto więc zadać sobie ważne pytania przy bohaterze. Czy jest postacią pierwszoplanową, poboczną czy epizodyczną? Czy reprezentuje jakiś typ, czy jest postacią silnie zindywidualizowaną? Czy jest dynamiczny, czy statyczny, czyli czy zmienia się w toku akcji, czy nie? Jaki ma wpływ na akcję? Jest aktywny czy pasywny? Jest pozytywny, negatywny, czy może jest głosem autora? Co mówi? Jak mówi? Jak jest scharakteryzowany? Bezpośrednio czy pośrednio? Czyli poznajesz go po jego czynach, czy po opisach, czy może po relacjach z innymi bohaterami. Te wszystkie elementy pomogą ci, by właściwie wypowiadać się o kreacji bohatera w danym utworze literackim. Tyle dzisiaj. Notatki z każdego odcinka podcastu wysyłamy na bieżąco w każdy poniedziałek. Do usłyszenia w kolejnej odsłonie podcastu, na który serdecznie Was zapraszam.